Możliwość składania wniosków w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. Pomoc suszowa, inwestycje nawodnieniowe to główne tematy konferencji prasowej w Podlaskim Oddziale Agencji Rolniczej w Łomży.
szesnastego października rozpoczynamy płatności obszarowe z wniosków przyjętych w dwa tysiące dziewiętnastym roku w formie zaliczkowej. I nowością jest to, że za, zaliczkowane również będą wnioski z programu rozwoju obszarów wiejskich. Płatności obszarowe to jest siedemdziesiąt procent należnej kwoty, z P R O W osiemdziesiąt pięć procent. To jest ta działalność, która jest prowadzona przez biura powiatowe i nadzorowane przez Biuro Działań Społecznych i Środowiskowych oraz płatności bezpośrednich. I w drugiej części przedstawimy stan zaawansowania, rozpatrywania i w ogóle czym aktualnie zajmuje się Biuro Wsparcia Inwestycyjnego.
Rolnicy w województwie podlaskim złożyli dotychczas prawie pięć tysięcy wniosków o pomoc z powodu strat wyrządzonych przez suszę.
Wnioski na, w ramach tych płatności przyjmujemy od trzeciego października i będą przyjmowane do trzydziestego października tego roku. Chyba że nastąpi taka sytuacja, że trzeba będzie przedłużyć jeszcze ten termin przyjmowania wniosków, to decyzją ministra rolnictwa i rozwoju wsi taki termin zostanie przedłużony. Na razie jest określony do końca października. W ramach tych płatności rolnicy mogą się starać o, o dopłaty do strat, które powstały w ich gospodarstwach, jeżeli w jakiejkolwiek uprawie nastąpiła strata oszacowana przez komisję powołane przez wojewodę, w jakiejkolwiek uprawie nastąpiła strata powyżej trzydziestu procent w danej uprawie. I wtedy rolnik posiadający protokół szacowania strat składa do agencji wniosek na podstawie protokołu, wypełniając ten wniosek i otrzyma płatności. Są określone w wysokości od tysiąca do dwustu pięćdziesięciu, od tysiąca złotych do dwustu pięćdziesięciu złotych. I w zależności od tego, jakie straty nastąpiły w danej uprawie, e, najwyższe stawki, te tysiąc złotowe, dotyczą strat powyżej siedemdziesięciu procent danej uprawy, w tym, w tym wieloletnich użytków e, zielonych. I, e, a stawki niższe, pięćset złotowe, e, I dwieście pięćdziesiąt złotowe uzależnione są też, i to jest nowość w przyznawaniu płatności tej w tym roku, uzależnione są też od obsady zwierząt na jeden hektar użytków, w tym użytków, wieloletnich użytków, przede wszystkim na wieloletnich użytków zielonych.
Agencja Rolnicza przygotowana jest do realizacji płatności bezpośrednich.
Te płatności zaliczkowe w ramach tych działań związanych z płatnościami obszarowymi w ramach wsparcia bezpośredniego oraz Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i rozpoczniemy od szesnastego października i potrwają do trzydziestego listopada tego roku. Obejmą one w ramach płatności bezpośrednich wszystkie schematy pomocowe, które obejmują płatności bezpośrednie i w stawce siedemdziesiąt procent danego schematu pomocowego będą naliczane i wypłacane te płatności.
Ruszyły nabory wniosków na inwestycje nawadniające i modernizację gospodarstw rolnych.
Mamy teraz działanie, nowy obszar w zakresie nawadniania. Jest to obszar, który powstał w działaniu Modernizacja Gospodarstw Rolnych. Tutaj te działanie jest oczywiście skierowane do rolników prowadzących działalność w zakresie produkcji zwierzęcej bądź roślinnej. Rolnicy, którzy posiadają co najmniej jeden hektar użytków rolnych i nie więcej niż trzysta hektarów, mogą skorzystać z nowego obszaru na nawadnianie. Tutaj kosztem kwalifikowanym jest budowa studni, zbiorników, zakup maszyn i urządzeń do poboru, magazynowania, uzdatniania, odzyskiwania lub rozprowadzania wody oraz zakup i instalacja nawadniających systemów do sterowania nawadnianiem. Oczywiście trwa też nabór z inwestycji odtwarzających potencjał produkcji rolnej. Ten nabór już trwa od lipca. My te wnioski rozpatrujemy, można powiedzieć, na bieżąco. On trwa do trzydziestego pierwszego grudnia. Te inwestycje dotyczą odtwarzania potencjału związanego z właśnie suszą, z katastrofami, z deszczem nawalnym, z jakimiś katastrofami, które nastąpiły we własnym gospodarstwie, ale dotyczą tak naprawdę tylko i wyłącznie składnika zniszczonego przez tę katastrofę, więc tutaj można odtworzyć potencjał, który został zniszczony przez, przez, przez daną katastrofę, tak? Czyli na przykład przez suszę. Tylko gospodarstwa w zakresie A S F-u, czyli te, które chciałyby zrezygnować z świń, mają rozszerzony katalog, jeżeli chodzi o zakres inwestycji i można, mogą tutaj skorzystać też z zakupu maszyn rolniczych na przykład.
Kolejne działanie, jeżeli chodzi o nawodnianie, jeszcze wrócę, nabór trwa od dwudziestego piątego września do dwudziestego drugiego listopada. Jeśli chodzi o mm, działania kolejne, są to działania związanami, związane z wzmacnianiem przedsiębiorczości. Trwa nabór z działania sześć dwa, jest to premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej. To jest nabór bez A S F-u, czyli tutaj nie jest związany zupełnie z produkcją świń. I tutaj nabór zaczął się trzydziestego września i skończy z upływem dwudziestego dziewiątego października. Premia została podniesiona w odniesieniu do podstawowej kwoty. Poprzedni nabór mieliśmy na kwotę stu tysięcy złotych. W chwili obecnej ta premia wynosi sto pięćdziesiąt na starcie, bądź nawet do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, jeśli ktoś zamierza zatrudnić powyżej trzech osób w swoim przedsiębiorstwie. Tutaj są różnice w odniesieniu do poprzedniego naboru takie, że jest to, premia może być przeznaczona dla przedsiębiorcy, który miał zawieszoną działalność przez okres tam co najmniej dwudziestu czterech miesięcy, bądź prowadzi działalność już gospodarczą, ale chce skorzystać z innego kodu działalności. Tylko to jest oczywiście, tutaj trzeba mieć na uwadze, że co najmniej dwadzieścia, dwanaście miesięcy przed złożeniem wniosku o przyznanie pomocy trzeba być ubezpieczonym w krusie w pełnym zakresie. Więc musiał to być przedsiębiorca, który był na pełnym krusie. Kolejne działanie związane z wzmacnianiem przedsiębiorczości to rozwój przedsiębiorczości, rozwój usług rolniczych, czyli tak zwane rury. Będzie to drugi nabór już. Nabór jeden mieliśmy w roku dwa tysiące szesnastym. Było tam u nas ponad sto dwadzieścia jeden rolników, z których osiemdziesiąt jeden wniosków zakończyło się podpisaniem umowy. Rozwój usług rolniczych, czyli dla małych i mikroprzedsiębiorców, którzy prowadzą działalność związaną z produkcją roślinną, z produkcją zwierzęcą i z usługami dla rolnictwa, które są po zbiorach, czyli na przykład suszenie ziarna. Tak? Tutaj można dostać kwotę do pięciuset tysięcy złotych i przedsiębiorcy, którzy chcą korzystać na zakup maszyn rolniczych i świadczyć usługi dla rolnictwa, mogą skorzystać z tego działania. Nabór trwa do dwudziestego listopada.
Agencja przeprowadziła także akcję ARiMR Wspiera Dzieci, przeznaczoną dla organizacji pozarządowych. W ramach akcji, której celem była popularyzacja działań agencji, na nagrody przeznaczono pięć zestawów edukacyjnych.